Z racji, że Lost Ark, a raczej kolejne testy zbliżyły się do nas bardzo wielkimi krokami, warto pochylić się nad samym projektem oraz zweryfikować, co tak naprawdę oznacza dla nas wspomniana premiera. Czy Lost Ark będzie strzałem w dziesiątkę, a może przed nami duża chmura, z której popada finalnie trochę mniejszy deszcz. To i same informacje o grze w dzisiejszym materiale. O Lost Arku wiemy od dwa tysiące czternastego roku, a może nawet i wcześniej pojawiły się jakieś informacje. Niemniej dokopałem się do naszych portalowych nowości sprzed lat i debiutancki trailer wskazuje właśnie na listopad dwa tysiące czternastego. Można więc śmiało powiedzieć, że od siedmiu lat, a do czasu premiery pewnie nawet od ośmiu lat, część z nas będzie czekać na tego sieciowego action R P G z izometryczną grafiką, który został zrealizowany przez Smilegate, a u nas wydawcą jest nie kto inny jak Amazon Game Studios. Czekać przyszło nam zatem sporo, chociaż w dwa tysiące osiemnastym roku zadebiutowała wersja koreańska, w dwa tysiące dziewiętnastym roku ogromna część z nas mogła sprawdzić, czym jest Lost Ark w Rosji. Z czasem pojawiły się nawet blokady regionalne, ale prosta zmiana V P N-a skutecznie obchodziła ten problem. Tymczasem u nas premiera zakłada pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli między styczniem a marcem. Czy kłamstwem będzie nazwanie Lost Arka starociem ściąganym do nas na ostatnią chwilę? To jest mimo wszystko obiektywne, bardzo dobre stwierdzenie, ale czy powinniśmy za to wieszać psy na Amazonie? Niekoniecznie, chociaż mam wrażenie, że duża część fanów robi to niezwykle ochoczo. O tym jednak trochę później, w ramach dopełnienia filmu. Teraz wypada skupić się na bohaterze odcinka, którym jest nie kto inny jak właśnie action R P G osadzony w bardzo specyficznej mieszaninie fantasy, która wraz z biegiem kolejnych leveli coraz wyraźniej przeradza się w science fiction. Jeżeli gdzieś moglibyśmy obserwować bliźniaczą strukturę rozgrywki czy też samego świata, to byłby to niewątpliwie Cabal Online. I jakby się Lost Arkowi przyjrzeć, to w wielu aspektach, łącznie z estetyką skilli czy dynamiką, Cabalem wszystko pachnie. Myślę zatem, że jeżeli, tak jak ja, byliście miłośnikami Cabala, to w Lost Arku znajdziecie bardzo dużo dobrego. Całość zrealizowana jest na silniku Unreal Engine trzy, więc owszem leciwym, chociaż przy takim, a nie innym usytuowaniu kamery mało kiedy dochodzi do bliższego kontaktu z teksturami, więc o ile Elion może się momentami wydawać trochę brzydszy, tak Lost Ark zachowa dłużej względną świeżość. Podczas zamkniętych testów prasowych, czyli tych, które były uruchomione chwilę wcześniej aniżeli wasze, dzisiejsze, otrzymałem siedem klas postaci. Był to wojownik, mag, martial artist w wersji kobiecej i męskiej, identyczny podział tyczy się Gunnera, a na deser Assassin. Gender lock jest zatem częściowy. Jak w ogóle wrażenia z testów? No cóż, te trwały w czasie bliskim pierwszego listopada, więc wygospodarowanie odpowiedniej ilości godzin na ogranie z mojej strony no niestety nie było możliwe. Dlatego też dzisiaj skupię się wyłącznie na informacjach, bo w sumie i tak o Lost Arku mówiło się sporo wcześniej, kto chciał, ten zobaczył gameplaye, dajmy na to nawet na naszym kanale, czy też streamy, bo takowe się pojawiały. Nie wiem skąd więc to N D A, które i tak schodzi w momencie, gdy sami możecie już zagrać, więc trochę zero ekskluzywności.
Zresztą na serwerach ludzi było tyle, co kot napłakał. Sildu spotkał kilka osób, więc doświadczenia z bety skwituję po prostu jednym dosyć istotnym akcentem, mianowicie no względem New Worlda języka polskiego tutaj nie uświadczycie. Jeżeli ktokolwiek na to liczył, to musicie obejść się smakiem, niewykluczone, że takowy w przyszłości się pojawi, ale teraz go nie ma. Jest za to ta sama przygoda obarczona sporą ilością zadań, które skrzętnie prowadzą nas od mopka do mopka, od scenki do scenki i od punktu do punktu. Dlatego też z góry warto oddzielić grubą kreską zabawę w Lost Arku od powiedzmy tych konkurentów domniemanych jak Path of Exile czy Diablo trzy. To trochę inny typ gry z innymi proporcjami walki z mopkami względem zadań. I tutaj ponownie podkreślę, Lost Arkowi bliżej do Cabala albo powiedzmy Mu Legends, aniżeli Path of Exile bądź Diablo trzy. Rozpoczynająca się dzisiaj Closed Beta trwa od czwartego listopada do jedenastego listopada. Jej głównym założeniem jest sprawdzić wytrzymałość serwerów oraz przebadać wszystkie błędy, które mogą trafić się podczas rozgrywki. Trzeba zatem założyć, że duża część graczy powinna dojść do maksymalnego poziomu oraz sprawdzić treść endgame'ową, bo jak nie, no to wyjdą kwiatki rodem z New Worlda. Generalnie sam początek bety może być dla części z Was bardzo frustrujący, bo Amazon chce oswoić graczy z kolejkami, dlatego też pierwsze godziny to testy obciążeń w zakresie jednego świata, dopiero później zostaną dodane kolejne serwery celem wpuszczenia większej ilości użytkowników do zabawy. W czasie trwających testów nie doświadczycie także unikalnych prologów dla postaci, ponieważ zostały one zastąpione jednym wspólnym początkiem. Do tego pojawił się szereg kolejnych usprawnień, które są zmienione względem Closed Alpha, no i myślę, że część z Was brała w niej udział. W ogóle te wszystkie modyfikacje zostały jasno wskazane w długim wpisie z dwudziestego piątego października na stronie producenta. Linka postaram się umieścić w opisie. Być może część z Was jest zainteresowana ogólnym rozwojem postaci. Rzecz jasna, tych siedem klas wstępnych, czy tak naprawdę pięć klas podstawowych rozróżnionych na płcie, to nie jedyna forma, w jakiej przyjdzie nam walczyć. Zdarzają się wyjątki od reguły, gdzie męski mistrz sztuk walki to wyłącznie striker, a kobieta władająca bronią palną to gunslinger, natomiast w przypadku głównych płci są to częściowo dwie, a częściowo trzy subklasy. Dlatego przykładowo Warrior to wraz z niewielkim progresem droga do Berserkera, Paladyna czy też Gunlancera, gdzie każdą klasę przed wyborem można delikatnie zweryfikować pod kątem działania oraz tego, jak się spisuje w walce. Mag to Bard oraz Summoner, a Assassin to Shadowhunter czy też Deathblade. Poza tym dla Gunnera jest Artillerist, Dead Eye oraz Sharpshooter, a dla sztuk walki wiodące klasy to Wardancer, Scrapper i Soulfist. Każda z postaci charakteryzuje się odpowiednią dawką umiejętności, które można z kolei łączyć w combo. Poza klasycznym gameplayem rozbijającym się o questy, liczcie się także z wysoką ilością dungeonów, czy też w późniejszym etapie bardzo ładnie wyglądających rajdów, a te pozwolą stale zyskać nowy ekwipunek gotowy do ulepszeń. W endgame'ie jeszcze w okresie, kiedy grałem na wersji koreańskiej, później rosyjskiej, większość zabawy opierała się o aktywności daily. Być może i teraz zostanie to poprowadzone w ten sposób, plus arenki, no i farmienie item levelu, ale nie będę spekulował, ponieważ dawno nie zaliczyłem jakiejś większej aktualizacji w Lost Arku, być może teraz wygląda to inaczej. W każdym razie zobaczymy, co z tego wyjdzie przy premierze. I teraz chciałbym wrócić do samego problemu o takie ociąganie się z premierą, które w sumie nie jest winą Amazonu. Co prawda wydawca osunął premierę poza New World, ale jest to logiczne zagranie. Dwa M M O R P G wydane praktycznie w tym samym terminie to kanibalizm, plus zawsze swoje ma pierwszeństwo. Owszem, teraz można się zastanawiać przez pryzmat gigantycznych błędów New Worlda, czy była to gra warta świeczki, ale własne dziecko zawsze jest tym na pierwszym miejscu. Prywatnie zatem nie mam tego za złe Amazonowi. Finalnie za cały cyrk wydawniczy powinien najmocniej oberwać wyłącznie sam deweloper, niezdecydowany, grymaśny, szukający dziury w całym. Popularność Lost Arka zdawała się być oczywista. Tłumy Europejczyków, których banowano na koreańskich serwerach, ba, konta do Lost Arka kosztowały wówczas krocie. Zainteresowanie na YouTubie czy też Reddicie było gigantyczne na tyle, że sam wpadłem swego czasu po zapowiedzi w Hype Train, licząc na rychłe wydanie. Smile jednak zdawał się mieć klapki na oczach, niby nie było istotnego sygnału o potencjalnym rynku zbytu, problem z wydawcą. Jeszcze parę lat temu to Mile R U miał wydawać również naszą wersję. Plotki wspominały także o Z osiem Games oraz o zgrozo o Gameforge'u. Amazon wyszedł z tego w ostatniej chwili, szykując się od dłuższego czasu na wydanie swojej propozycji, jaką był New World. Kolejna sprawa, bardzo ciekawi mnie finalne zderzenie z rzeczywistością w kontekście opinii na temat Lost Arka. Mam wrażenie, że nastroje wobec tej gry zmieniają się niczym w kalejdoskopie. Pytanie, czy Amazon ma szczęście do tak dużej polaryzacji w zakresie gier M M O? New World budzi bardzo skrajne odczucia, a jak będzie z Lost Arkiem? Czy rzeczywiście ma on coś więcej do zaoferowania, aniżeli arenki i epicko wyglądające instancje, które na poziomie trudnym potrafią nadpsuć trochę krwi? Przy wersji koreańskiej i rosyjskiej mówiło się o maksymalnym poziomie, który ludzie wbijali przy Miraszu nawet w dwa dni. Jeżeli zatem progres będzie rzeczywiście tak szybki, a samo podłoże gameplayowe jednak opiera się o azjatyckie rozwiązanie, to jakie są szanse na spektakularny sukces? Czy Lost Ark zdoła zdominować europejski rynek, będąc grą z Azji? Uważam oczywiście po wielu godzinach spędzonych na zagranicznych serwerach, że Lost Ark to bardzo dobra propozycja i będę gorąco zachęcał do sprawdzenia, ale sam zastanawiam się, czy faktycznie, o ile mi bądź też dużej części z Was Lost Ark przypadnie do gustu, to będzie w stanie poprawić przykładowo wynik New Worlda, jeżeli chodzi o premierę, oraz utrzymać dużą bazę graczy w dłuższej perspektywie. W końcu wiele gier z Azji próbowało, ale mała część była w stanie podołać. Trzymać kciuki zawsze warto, dużo zależy od recenzji, ogólnego marketingu oraz finalnego wizerunku item shopu. Nawet drobna wpadka może wpłynąć na niekorzyść przy wprowadzaniu tej pozycji. To wszystko ode mnie na dzisiaj, wy koniecznie dajcie znać, jak zapatrujecie się na Lost Arka, czy czekacie na niego bardzo mocno, a być może uważacie, że jest to już trochę odgrzewany kotlet. Napiszcie w komentarzu, no i do usłyszenia już niedługo. Cześć!